Podcast o tym, jak pracować z językiem obcym. O tym, jak budować swój przekaz, żeby klient Cię rozumiał. O komunikacji bez barier. O rozwiązaniach, które nie tylko ułatwią Ci pracę, ale sprawią, że język będzie narzędziem, z którego korzystasz na własnych zasadach. Jak chcesz, kiedy chcesz, lekko i bez żadnego stresu. Gotów, żeby lepiej rozumieć swoich klientów i mówić ich językiem? Zapraszam Cię na biznesowe potyczki językowe. Agnieszka papaj Wing person twoja dodatkowa para skrzydeł. Wielu pracodawców uważa, że znajomość jednego, dwóch, a nawet trzech języków obcych to nie jest jakieś szczególne osiągnięcie. Dwóch przecież uczymy się jeszcze w szkole, potem lektorat na studiach, trochę prywatnych konwersacji i już. Gotowe. Na wielu stanowiskach język jest wręcz wymogiem i nie przesługują za niego gratyfikacje finansowe. Stawki, jakie oferuje się specjalistom, którzy posiadają dyplom ukończenia studiów językowych, nie wywołuje efektu wow, a co najwyżej pusty śmiech. To po co w takim razie te studia? Czy opłaca się kończyć filologię i czego w ogóle można się na tym kierunku nauczyć? O tym właśnie porozmawiamy sobie w dzisiejszym odcinku podcastu i zapraszam. Do wysłuchania. Dzień dobry. Dzisiaj chciałabym porozmawiać z Wami o tym, co dały mi studia językowe. Czy z perspektywy czasu zdecydowałabym się ponownie na ten kierunek? Jeśli śledzicie mnie już trochę, to zapewne wiecie, że uwielbiam podróże w czasie. Cofnijmy się więc parę, a w sumie nawet paręnaście. naście, wstecz jeszcze naście i zacznijmy od początku. A początek był Naprawdę dawno temu. Wszystko zaczęło się jeszcze w podstawówce. Kiedy moje koleżanki skakały w gumę i organizowały sobie pierwsze wycieczki do jednego z pierwszych korzowskich centrów handlowych, panorama, ja siedziałam zawinięta w koc, obowiązkowo plecami do ściany i po raz enty pochłaniałam psa baskervillów. Gdy powieść dobiegała końca, wlokłam się do sąsiedniego pomieszczenia i zmuszałam tatę do przywoływania z pamięci. Coraz to kolejnych historii o mrożących krew w żyłach przygodach słynnych detektywów. Tak, tak, to się zaczęło już wtedy. Największe emocje wywoływały we mnie i nadal wywołują literackie duety. Sherlock Holmes i Doktor Watson, Herkules Poirot i kapitan Hastings. Ta myśl o tych duetach zawsze mi towarzyszyła, zawsze mnie intrygowała. Stąd też wziął się pomysł na stworzenie marki Wing Person. Bo odkąd pamiętam, intrygowała mnie właśnie ta więź łącząca głównego bohatera i jego pomocnika. Marzyłam o pracy z kimś, z kim będę tworzyć podobną relację. Relację opartą na współpracy, na zaufaniu, na wspólnym pokonywaniu przeszkód. Musiało być koniecznie jakieś przeszkody. A co pomaga w przełamywaniu barier lepiej niż język i komunikacja? Taką też obrałam ścieżkę: filologię rosyjską i dziennikarstwo. Po to, by budować relacje. Relacje oparte na słowie. W głowie miałam cały plan. Praca w radiu, kariery tłumacza w wydawnictwie, pękaty regał pełen książek z moim nazwiskiem na pierwszej stronie, koniecznie podwójnym nazwiskiem. Oczywiście nie myślcie sobie, że ja to wszystko wymyśliłam sobie już w podstawówce, ale ogólny zarys był książki i język, a reszta wyjdzie w tak zwanym praniu. W tamtych czasach, powiem wam taką anegdotę, szerzyłam jeszcze pogląd, że jak mi te życiowe plany nie wypalą, to w razie czego zawsze mogę sprzedawać bransoletki z buliny. Wiecie, te takie, co to się przyczepiało agrafką do dżinsów i produkowało masowo na przerwach między lekcjami. Jak tylko mój tata widział, że to robię, że zaczynam coś tam wyplatać, to łapał się za głowę. Ale na szczęście okazało się, że mam do tego nie tylko jedną, ale wręcz dwie lewe ręce, więc musiałam jednak przyłożyć się do tej nauki języka, bo innego wyjścia po prostu nie było. A no właśnie, czyli ogólny plan książki i język był. No okej, okay. tylko który język? Tak naprawdę o mojej świetlanej przyszłości zadecydowała trochę droga eliminacji. Angielski odpadł na starcie, wszyscy wtedy wybierali ten język, a ja lubiłam troszeczkę iść pod prąd i nie przepadałam za konkurencją. To w sumie zostało mi do tej pory. Nie lubię wyścigów szurów, nie lubię rozpychać się łokciami. Jakoś tak wolę na spokojnie. Mieć to poczucie, że ktoś wybiera mnie i chce ze mną pracować ze względu na to, co umiem, a nie na to, jak się zaprezentuję w porównaniu z 50 innymi osobami. W gimnazjum miałam też trzyletni epizod z francuskim, ale niestety ta lamur była bardzo jednostronna i do tej pory jedyne, co pamiętam i co mi zostało w głowie, to że ne sais i Je ne oraz słowa bardzo znanej, hitowej wręcz powiedziałabym piosenki, ale to już sobie możecie dośpiewać sami. Wybór pozostał zatem niewielki, a że odkąd pamiętam, to fascynowały mnie krzesełka i krzaczki, jak to zwykła mówić moja siostra, jak zwykła nazywać cyrylicę, i dlatego postawiłam na rosyjski a jak już postawiłam to od razu wszystkie moje karty kiedy zdecydowałam się na studia filologiczne nie miałam pojęcia na co się porywam naprawdę nie wiedziałam czy się w tym sprawdzę czy będzie mi to sprawiało frajdę nie wiedziałam nic po prostu stwierdziłam ok, dobrze nauczyłam się tego rosyjskiego w liceum przyłożyłam się faktycznie nie tak jak do robienia bransoletek z muliny i dostałam się na te studia bez problemu. Dostałam się też na filologię polską, ale stwierdziłam, że dwóch jednocześnie to chyba jednak nie będę ciągnąć i poszłam. Wylądowałam we Wrocławiu i rozpoczęła się moja językowa przygoda. Już po kilku tygodniach miałam jako takie wyobrażenie o tym, jak to będzie wyglądać, ale dopiero po pierwszym semestrze byłam już w stanie realnie ocenić, z czym to się je, i miałam wtedy dwa spore wnioski. Pierwszy to, że ja naprawdę uwielbiam ten język z całym jego dobrodziejstwem inwentarza. I drugi wniosek te studia one są dla masochistów. Dlaczego? Bo mało kto zdaje sobie sprawę, że praktyczna nauka języka rosyjskiego, angielskiego, francuskiego czy jakiegokolwiek to tak naprawdę tylko około 3 do 5 godzin w tygodniu czyli jakieś 20% twoich studiów. A oprócz tego. Cała masa innych, jakże przydatnych życiowo, przedmiotów. Historia literatury, historia Rosji, gramatyka opisowa, gramatyka historyczna, łacina, język starocerkiewnosłowiański i inne tego typu perełki. Długie godziny spędzałam zatem nie na konwersacjach, nie na szlifowaniu akcentu i czytaniu dla przyjemności Mistrza i Małgorzaty, ale na zapamiętywaniu imion wszystkich, książąt, żon, książąt, kuzynów, szwagrów, wujków, dziadków, którzy brali udział w rozbiciu dzielnicowym Rusi Kijowskiej między XI a XV wiekiem. Co było skrajnie bez sensu, bo w efekcie i tak się wszyscy nawzajem wyrżnęli, a te niedobitki, którym udało się pozostać przy życiu, trafiły do niewoli tatarskiej, ale tego właśnie uczyłam się na pierwszym roku. Tak samo jeśli chodzi o historię literatury. Książki. Wspaniale. O to mi przecież chodziło. Ale nawet one potrafią człowiekowi zbrzydnąć, kiedy z tygodnia na tydzień musisz przeczytać wszystkie dzieła Puszkina w oryginale. O albo 1600 stron Wojny i Pokoju. I to nie tylko przeczytać, bo to jeszcze by miało sens i byłoby super, bo czytać lubię. Ale oprócz tego czytania musisz też pamiętać. Na przykład to, że podczas przejażdżki karocą z Oniginem Tatiana miała na głowie malinowy toczek. Nie czerwony, nie różowy. Właśnie malinowy. I to zapamiętałam po całym kursie historii literatury. Wspaniale, prawda? Czego zatem faktycznie nauczyły mnie studia językowe? Owszem, potrafię w błyskawicznym tempie nauczyć się kilkudziesięciu pojęć i kilkuset słów. Naprawdę, to jest taki level master, jeśli chodzi o zapamiętywanie nowych słówek, o uczenie się słownictwa, o wszelkie te ćwiczenia leksykalne. Oprócz tego, Znam nazwiska wszystkich kochanków Anny Achmatowej. Potrafię sobie przypomnieć, co powiedział Aleksander Puszkin do swojej żony podczas nocy poślubnej, a powiedział jej bardzo, bardzo miłe słowa, bo któraż to kobieta nie chciałaby usłyszeć, że jest 112 w sercu swojego męża nie tylko w sercu ale pozostańmy przy tym wariancie optymistycznym. Wiem też, co to jest palatalizacja wsteczna i jak parę wieków temu pisano słowo krowa. To ostatnie akurat może się przydać, jeśli nie chcesz kogoś tak bezpośrednio obrazić. Oczywiście mówię o tym wszystkim z przemrużeniem oka, ale faktem jest, że jeśli decydujesz się na studia językowe, to nie będą to tylko rozmówki przy kawie, będą to długie godziny zapamiętywania najróżniejszych, nie zawsze potrzebnych, a czasami wręcz zbędnych rzeczy. Czego zatem nauczyły mnie studia językowe, bo po coś w końcu na nie poszłam? O tym może opowiem Wam za chwilę. Powiem Wam natomiast, czego zdecydowanie mnie nie nauczyły. A nie nauczyły mnie tego, jak odnaleźć się potem na rynku pracy. Jak doceniać siebie i jak realnie określać swoją wartość. Bo to, że nauczyłam się też tych wszystkich rzeczy, o których mówiłam przed chwilą, to jest to pewna kompetencja, pewna umiejętność, którą wykształciłam właśnie dzięki tej Potrzebie systematyczności, potrzebie ciągłego powtarzania informacji, zapamiętywania ich, ale przez to zakuwanie nie nauczyłam się, jak myśleć kreatywnie i jak wychodzić poza schemat, ani też jak wychodzić z inicjatywą. I paradoksalnie nie nauczyłam się również, jak radzić sobie z moją blokadą językową i z brakiem pewności siebie, który bardzo utrudnia znalezienie nie tylko pracy z językiem, ale pracy w ogóle. Ale tego wszystkiego na szczęście nauczyło mnie życie. I żeby nie mówić tylko o tych takich dosyć poważnych mankamentach tych studiów, tych, tego braku takiego obycia życiowego, to powiem Wam, że dzięki tym studiom poradziłam sobie na kolejnych, na które się wybrałam, dlatego że już na drugim roku stwierdziłam, że ten rosyjski, jakkolwiek bym go nie kochała, to jednak będzie troszkę za mało i szukałam alternatyw. Najpierw poszłam na filologię czeską, o czym mało kto wie. Miałam taki epizod, dostałam się na filologię czeską i planowałam sobie, że będę te dwa języki umiała do perfekcji czyli będzie to rosyjski, będzie to czeski, oczywiście znałam też angielski w wystarczającym stopniu, żeby się swobodnie komunikować no będzie super. Dałam radę przez miesiąc dlatego, że pechowo wszystkie zajęcia praktyczne pokryły się. Czyli jednocześnie miałam zajęcia z rosyjskiego i z czeskiego, i stwierdziłam, że to nie ma sensu. Bo, jak już się czegoś uczę, to faktycznie chciałabym to zrobić na 100% i widzieć efekty. A odbędnić studia tylko po to, żeby dostać jakiś papierek, no to nie miało dla mnie sensu. Dałam więc sobie trochę czasu, postanowiłam poszukać i w ten sposób trafiłam na pierwsze chyba w Polsce zajęcia na Wydziale Dziennikarstwa i Komunikacji Społecznej. Był to. Kierunek creative writing. I tak sobie pomyślałam, super! Chcę zostać tłumaczem, chcę mieć ten pękaty regał z książkami, które przetłumaczyłam. No to jak jeszcze dorzucę sobie do tego trochę kreatywnego pisania, co może pójść nie tak. Cóż okazało się, i to dosyć szybko, że nie jestem aż tak creative, jak mi się wydawało. Dlatego, że ja jestem świetnym odtwórcą, jestem copywriterem. Jeśli chodzi o pisanie kreatywne, mogę stworzyć bazę, mogę stworzyć pewien konstrukt, pewną kreację, mogę nawet coś wymyślić fabularnego, ale ja nie jestem stuprocentową pisarką. Wolę tłumaczyć, wolę tworzyć teksty w oparciu o jakiś pomysł, wolę wspomagać kogoś w pisaniu, niż tworzyć powieść od zera. I tutaj muszę powiedzieć, że mogłam odpuścić. Ale stwierdziłam, że jak już się na to dziennikarstwo dostałam, no tu się odezwała trochę moja ambicja i ten słynny perfekcjonizm. Pomyślałam, że coś trzeba z tym dziennikarstwem zrobić. I co? No, postanowiłam oczywiście sobie jeszcze bardziej dokopać i poszłam na dziennikarstwo radiowo-telewizyjne. Taką była specjalizacja, właśnie radiowo-telewizyjna. Trochę zabolało to przede wszystkim mój wrodzony introwertyzm. Bo muszę Ci się przyznać, że we wszystkich testach osobowościowych, jakie robię, wychodzi mi introwertyzm na poziomie około 70%, i faktycznie staram się z nim od lat walczyć właśnie w ten sposób, że pakuję się w różne wydarzenia, w różne działania, które wymagają ode mnie wyjścia ze strefy komfortu. I tak właśnie zrobiłam w przypadku drugiego kierunku studiów, czyli stanęłam przed mikrofonem i przed kamerą. I wiesz co? To było takie zagranie celowe. Dlatego, że postanowiłam troszkę sobie podziałać terapeutycznie i właśnie tym chyba dla mnie były studia na dziennikarstwie, taką swoistą terapią, ponieważ faktycznie ja wyszłam ze strefy komfortu, musiałam się przełamać, musiałam zacząć gadać do ludzi, do mikrofonu, do kamery, stawać przed dużą grupą ludzi i coś robić, bo powiem, przyznam Wam się, że miałam też zajęcia z. Przygotowywania wystąpień na konferencji TED, i właśnie na zaliczenie trzeba było wystąpić, przygotować takie 20-minutowe wystąpienie dla całego roku. I dałam radę. Nawet z moim wrodzonym introwertyzmem jakoś sobie z tym poradziłam. Więc faktycznie, oprócz wszelkich umiejętności komunikacyjnych, kompetencji związanych z pisaniem, z copywritingiem, z creative writing, wyszukiwaniem informacji. Nauczyłam się też przełamywać ten strach i gadać do mikrofonu, i gadać do ludzi. I są to umiejętności, z których korzystam do dziś. Natomiast wracając do filologii i do języka, bo oczywiście dziennikarstwo to również jest język, ale tutaj chciałam Wam opowiedzieć w tym odcinku o języku obcym. Oczywiście celowo trochę przekoloryzowałam, jeśli chodzi o te rzeczy, których nauczyła mnie filologia, bo nie ukrywam, że właśnie dzięki tym studiom, Studium na filologii nauczyłam się prawdziwie odczuwać język. Nauczyłam się dostrzegać jego duszę i rozumieć jego strukturę nie tylko znać słowa, ale wiedzieć skąd one się wzięły i dlaczego wymawia się je w ten, a nie inny sposób. Nauczyłam się bawić słowami, żonglować nimi i wyszukiwać coraz to nowych znaczeń. Nauczyłam się też i to jest naprawdę fascynujące nauczyłam się dostrzegać piękno języka i Chciałam dzielić się nim z innymi. Do tej pory chcę się dzielić tym rosyjskim z innymi. Uważam, że jest to niesamowicie melodyjny, niesamowicie bogaty język i warto go poznać. I dlatego też tak bardzo chciałam tłumaczyć. Pytanie, na ile faktycznie ta wiedza Tobie jest potrzebna w codziennej pracy? O ile tak jak ja nie zamierzasz być tłumaczem literatury, to czy faktycznie musisz iść na studia językowe, żeby się tego języka nauczyć? Tak na serio. Jeśli myślisz o studiach językowych, to w pierwszej kolejności chciałabym ci poradzić, żebyś się zastanowił do czego chcesz wykorzystywać swoją wiedzę. Bo oprócz zajęć praktycznych, które w równym stopniu a w sumie nawet z nawiązką zrekompensuje ci kilka semestrów lektoratu czy zajęć w szkole językowej, to będziesz musiał przetrwać też gro innych przedmiotów, które z praktyką tak naprawdę niewiele mają wspólnego. Natomiast to, czego na pewno się nauczysz i to, co ja wyciągnęłam dla siebie na studiach na filologii rosyjskiej, to jest to niebywała systematyczność, samodyscyplina i zamiłowanie do szczegółów. To mi zostało do tej pory. Ja wszędzie dopatruję się szczegółowych informacji, zapamiętuję je, one mi pierwsze wpadają w oko. Czasem nie rozumiem jeszcze jakby pełnej koncepcji, ale już widzę te dziury, które tam są albo. Te rzeczy, na których trzeba się będzie skupić prędzej czy później, ponieważ są tam jakieś braki, bądź coś, coś tam jest, co trzeba będzie dopracować. Oprócz tego, czytanie ogromnej liczby książek w bardzo krótkim czasie tak, tego się nauczyłam zdecydowanie zwracanie uwagi na szczegóły i co tu dużo mówić zakuwanie nauczyłam się zakuwać na pamięć niesamowitą liczbę informacji i to też mi zostało do tej pory. Oprócz tego, jak na wszystkich studiach językowych, nie tylko na filologii rosyjskiej, dowiadujesz się też mnóstwo z wiedzy ogólnej, czyli z takich dziedzin jak prawo, prawo autorskie, ekonomia, filozofia, bankowość, medycyna. Tak naprawdę specyfika branży tłumaczeniowej wymaga od ciebie ogromnego wkładu, przygotowania merytorycznego z najróżniejszych dziedzin i to na przykład bardzo teraz mi się przydaje, Pracy z klientami jako wirtualna asystentka, ja bardzo szybko wdrażam się w różne dziedziny, którymi zajmują się moi klienci, i tego nauczyłam się na studiach językowych, tłumacząc najróżniejsze teksty. A jeśli pokusisz się o tłumaczenia przysięgłe, to już jest zupełnie inny poziom zaawansowania. Ta przygoda wciąż jeszcze jest przede mną. Nie wykluczam, że zdecyduję się kiedyś na przystąpienie do egzaminu na tłumacza przysięgłego. Po to zresztą poszłam na studia podyplomowe z praktyki przekładu dla tłumaczy ustnych i pisemnych języka rosyjskiego i kiedyś z przyjemnością zdradzę Ci parę szczegółów, których się dowiedziałam podczas tych studiów i też z opowieści wykładowców na temat tego, jak wygląda taki egzamin, jak przebiega w praktyce, z jakich etapów się składa i. O czym musisz wiedzieć, jeśli zdecydujesz się na bycie tłumaczem, bo to nie tylko prestiż, nie tylko większe kwoty, które możesz zażyczyć sobie za dane tłumaczenie, ale też wielka odpowiedzialność i trzeba mieć tego świadomość. Tylko tyle i aż tyle dały mi studia tłumaczeniowe. Czy zdecydowałabym się na nie ponownie? Myślę, że tak. Na pewno tak. Ale ze mnie po prostu jest taki beznadziejny przypadek. Mój romans z rosyjskim jest już prawie pełnoletni, bo w tym roku stuknie mu 18 lat. 18 lat uczę się tego języka. Tak, uczę się. Nie mogę powiedzieć, że go umiem, ponieważ język to jest żywy organizm, który się zmienia bardzo dynamicznie. Zatem tak, 18 lat uczę się rosyjskiego. Jedyne czego żałuję to, że tak późno zaczęłam drugi kierunek. Że dopiero na czwartym roku zdecydowałam się na to, żeby zacząć dziennikarstwo. Ale z drugiej strony, gdybym nie przetrwała najpierw trzech lat rosyjskiej musztry, inaczej tego się nie da nazwać, nie byłabym potem taka skuteczna w uczeniu się nowych rzeczy i w rozkładaniu ich na czynniki pierwsze. Te studia kształtują charakter, bez dwóch zdań. A gdzie faktycznie można pracować z językiem i jak wiele możliwości otwiera przed tobą jego znajomość, o tym opowiadałam w drugim odcinku podcastu. Biznesowe potyczki językowe. Polecam ci bardzo serdecznie, możesz go znaleźć na Spreakerze. Podlinkuję go zresztą też do tego odcinka. I teraz pytanie, które postawiłam na początku, czy poleciłabym komuś studia językowe i komu hm. tłumaczom? Zdecydowanie: pasjonatom i masochistom, takim jak ja, na pewno nauczysz się dyscypliny, nauczysz się systematyczności i tylu szczegółów, że nie zabraknie ci tematów do rozmów na długie lata. Ale, jeśli nie masz sprecyzowanego pomysłu na siebie, nie jesteś do końca pewien, co ty chcesz robić w życiu, to zastanów się nad tym, żeby faktycznie mieć oprócz języka, jeszcze jakiś plan B, jakąś drugą specjalizację, drugi kierunek, wiedzę, która pozwoli ci łączyć znajomość języka z solidną dawką informacji branżowych, wiedzy branżowej w jakiejś dziedzinie. I pamiętaj. Nie pozwól sobie na zaniżenie stawki, bo to tylko język, bo, hmm, bo każdy się go może nauczyć, albo Native Speaker to w ogóle zna język od urodzenia i nie zasługuje na żadną gratyfikację finansową. No cóż, to nie do końca jest tak, bo gdyby to faktycznie był tylko język, każdy z nas by go umiał. Doceniaj swoje umiejętności, doceniaj czas, który poświęciłeś, żeby je zdobyć, doceniaj studia filologiczne, one naprawdę dają. Wiele, chociaż nie takiej wiedzy, jakiej mógłbyś się spodziewać. A jeśli mimo wszystko marzysz o studiach językowych, to daj mi znać. Może masz jakieś pytania? Chętnie ci na nie odpowiem. Naprawdę, tych historii ze studiów mam jeszcze bardzo wiele, anegdot z egzaminów, czy też z tego najważniejszego egzaminu, czyli obrony pracy magisterskiej. Ta śni mi się po do tej pory. Dlatego odezwij się. Ja zawsze chętnie pogadam i chętnie zdradzę parę szczegółów. Nie trzymam ich dla siebie, lubię się dzielić tymi informacjami. Znajdziesz mnie na Facebooku oraz na mojej stronie www.wingperson.pl. A tymczasem na dzisiaj to już wszystko. Trzymaj się bardzo ciepło i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Agnieszka papaj, żonka Słuchałeś podcastu WingPerson Biznesowe Potyczki Językowe? Jeśli zaciekawił Cię ten temat, koniecznie zajrzyj na moją stronę www wingperson.pl. Znajdziesz tam więcej inspiracji i wskazówek o tym, jak swobodniej i z lekkością komunikować się w języku obcym. Zapraszam serdecznie i do usłyszenia. Agnieszka Papaj Rządicka.